Siema, witam w dzisiejszym odcinku. Yy, przeprowadzę wywiad z Kamilem, autorem yy, kanału Encyklopedia Kryptowalut. Hej, siema Kamil.
Cześć, cześć wszystkim, dzięki bardzo za zaproszenie.
Nie ma problemu. <laughs> No to co, jedziemy z tym koksem. Um, miałem cię zapytać, co sądzisz o obecnej sytuacji na Bitcoinie, yy, bo myślałem, że się kroi silny spadek do pięciu tysięcy, no ale dziś mieliśmy silny, ciekawy wystrzał. Co o tym sądzisz, o tym wystrzale do góry?
Tak, tak jak sobie gdzieś tam powiedzieliśmy jedno zdanie przed nagraniem, to też uważam, że to bardzo zdrowy wystrzał, no bo przecież wszystkie rynki tak działają, że, że codziennie rosną i spadają o czterdzieści procent. <clears throat> Natomiast, natomiast no, z tego, co wielcy analitycy oczywiście piszą, to wszystko to zawdzięczamy temu, tej jednej informacji odnośnie Chin, że tam prezydent Chin stwierdził, że trzeba bardzo mocno inwestować w blockchain, w kryptowaluty, a wiemy, że od dwóch lat już przeszło kopanie przynajmniej kryptowalut u takiego zwykłego Kowalskiego jest tam zakazane od dwa tysiące siedemnastego roku, przez to mieliśmy kiedyś tam mocny spadek, natomiast tutaj dość mocna zmiana o sto osiemdziesiąt stopni podejścia.
Mm. Hmm.
A dla tych, którzy może nie wiedzą, Chiny tworzą swojego e, e, juana, tak? Oni mają juana, to jest, dobrze mówię, walutę swoją.
Mhm. No, czyli to jest taki, można powiedzieć, game changer, <laughs> ta informacja.
No tak, tak to się wydaje, że właśnie to jest jakaś zmiana, no bo tak naprawdę żadnej innej informacji wielkiej nie było na ten, na temat y, kryptowalut, która by mogła spowodować taki, taki mocny wystrzał na, na rynku.
No, no, ja osobiście uważam, jak widzę takie silne wystrzały właśnie na e, wykresach, że mm, takie nagłe, to one zazwyczaj dość szybko będą też gaszone, co już troszkę po wolumenie widać, tam takie są piny od góry, że może być teraz mała korekta, co jednak nie oznacza, że nie będzie kontynuacji tych wzrostów, nie? Dlatego ja nawet chciałem Bitcoina kupić, no, nie, jakiś czas temu o tym mówiłem, no ale nie zachowało się tak jak chciałem, ciągle spadał, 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 teraz nagle ten wystrzał, nie? No także, no zobaczymy, jak, jeżeli będzie fajna korekta, no to ma, yy, wejdę w niego, <laughs> że tak powiem.
Mhm. No ja przyznam, że właśnie przy tych siedmiu, siedem sześćset chyba było, trochę mi się udało kupić za, za dodatkową gotówkę, więc jakby ten wystrzał cieszy mnie.
Mhm.
Natomiast, natomiast to dalej był zakup bardziej long-termowy niż pod jakiś teraz trading, także raczej, raczej tak tego nie będę teraz ruszał. Niech to sobie tam leży. Ja gdzieś tam nie sądzę, żebyśmy mieli spadek do pięciu tysięcy dolarów, więc nawet jak według mnie przynajmniej spadnie o tych sześciu chwilowo, to, to po prostu więcej dokupię, a nie będę sprzedawał teraz tego, co mam. No ale oczywiście jak będzie, no to, to nigdy nie wiadomo, więc, więc no zobaczymy, jak się będzie ten rynek kreował w najbliższym czasie.
No, nie... Mhm. No ja dalej uważam, że jest tam silne wsparcie na tych pięciu tysiącach sześciu, więc bardzo ciężko będzie to przebić, a ten wzrost tak też trochę to potwierdza. Dobra, czy według Ciebie wróci bańka spekulacyjna na rynku kryptowalut? Czy już nie ma co czekać?
Liczyć na to.
Według mnie co najmniej jeszcze jedną, może nie, no to taki duży wzrost, nazwijmy to bańką, według mnie jeszcze jeden wzrost będzie. Dalej uważam, że zbyt mało osób wie o kryptowalutach, korzysta z kryptowalut i tak dalej, żebyśmy jeszcze chociaż jednego wzrostu takiego silniejszego nie mieli. Ja nie przewiduję tutaj miliona dolarów za bitcoina, czy tam pół miliona, jak to niektórzy szaleńcy. Natomiast, natomiast nie zdziwiłbym się, gdyby na przykład takie pięćdziesiąt tysięcy dolarów za bitcoina jeszcze, jeszcze byśmy zobaczyli w przeciągu najbliższych powiedzmy dwóch lat, gdzieś tam do roku dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Wiadomo, halving w przyszłym roku w maju, to już w sumie, w sumie już niedługo, bo już zaraz mamy listopad, no to zostało jeszcze pół roku i już mamy halving.
Mhm.
I po tym, po tym halvingu myślę, że, że cena bitcoina dalej może się utrzymywać na wysokich poziomach. Ale tak jak mówię, do, do pół miliona, czy gdzieś jakichś takich astronomicznych liczb raczej, raczej tutaj nie wyczuwam, żeby ten rynek poszedł. Chociaż no oczywiście <laughs> nieprzewidywalność tego rynku i jakby sky is the limit, tak? Także płynie jeszcze kupa pieniędzy i może być i taka cena, także zobaczymy.
<laughs> Dokładnie. Czy jesteś zdania, że mm, możliwy prawdopodobny nadchodzący kryzys finansowy może też jakoś mm, przyspieszyć te wzrosty na krypto? Że ludzie uciekną jakby do, do tego typu aktywów.
No właśnie to jest ciekawe pytanie, no bo ludzie się zmieniają i teraz osoby w wieku dwudziestu powiedzmy kilku lat, trzydziestu lat, którzy mają jakieś już pieniądze, są gdzieś zaznajomieni bardziej oczywiście niż tacy pięćdziesięciolatkowie z kryptowalutami, z tą technologią.
Mhm.
I jak te powiedzmy dziesięć piętnaście lat temu, dziesięć lat temu przy ostatnim kryzysie ludzie uciekali do złota i tak dalej, no to teraz mogą stwierdzić ci, ci młodsi z jakimś kapitałem, że w sumie dlaczego by nie uciec z bitcoina, którego też jest ograniczona ilość i gdzieś tutaj przeczekać kryzys. Natomiast z drugiej strony uważam, że jest to na tyle dalej spekulacyjne aktywo i tak ryzykowne, że jednak sądzę, że jeżeli przyjdzie kryzys, to kryptowaluty dalej na nim utracą bardziej niż, niż zyskają. Ale to jest tylko moje zdanie i oczywiście może być całkowicie inaczej.
Mhm. Okej. Jakie masz doświadczenia z airdropami? Bo chyba często wiele z tego to nie zarobisz, wiele, jest wiele oszustw. Jak, jak, jak to, to u ciebie wygląda?
No powiem Ci, ja w airdropach nie biorę często udziału. Nagrałem dosłownie kilka chyba filmów o tym na kanale i, i zyskałem może z trzy, może cztery razy jakieś większe kwoty, powiedzmy tam kilkadziesiąt dolarów, jeżeli chodzi o airdropy.
Mhm.
Wiem, że jest strona chociażby, nie wiem, airdrops kropka i o i tam macie całą listę airdropów, do których są linki, wystarczy gdzieś tam na Twittera wejść, nie na Twittera, na Telegram i tak dalej. No i da się zbierać jakieś tam takie śmieciowe, niszowe coiny, z których potem może za rok, za dwa lata coś będzie. Natomiast osobiście nie mam, nie mam kompletnie czasu na to.
Widziałem gdzieś tam, ktoś mi podsyłał chyba na Discorda właśnie, że jest jakiś bot, który po prostu potrafi gdzieś po tej stronie latać i jakby wykonywać za nas te, te logowanie się na Twittery, na, na Telegramie i tak dalej, i tak dalej. No i my tutaj nie musimy tracić czasu na, na klikanie w te wszystkie badziewia i zbieranie jakichś śmiesznych coinów, ale, ale nie wiem, musiałbym poszukać tego i może faktycznie zrobić o tym filmik, bo, bo to by było na pewno mocne zaoszczędzenie czasu. Natomiast ja nie jestem jakimś fanem airdropów, także nie, nie siedzę na tych stronach, nie zbieram ich zbyt często.
Mhm, rozumiem. To podobnie jak ja, bo ja chciałem swego czasu w te Stellary, ale nie przeszła weryfikacja, bo nawet nie było możliwości zrobienia zdjęcia y, dokumentów, tylko musiało być koniecznie z kamerki. No a wiadomo, jak ta moja kamerka sobie radzi.
Mhm.
<laughs> Niby H D, a nie H D. No i nie przeszło, więc nic z tego nie zyskałem.
Mówisz o tych pięćdziesięciu dolarach, co tam się kiedyś dostawało, tak?
Do... Tak, tak, tak. No dla mnie to jest masakra, żeby nie było takiej w ogóle możliwości, nie?
No ja, ja mi się akurat udało, udało to uzyskać. Natomiast Stellar ostatnio robił y, w porozumieniu z Keybase, z tą platformą, ten airdrop.
Mhm.
No i wiem, że po haku, y, jakiś tam hack był mocny i, i przenieśli znowu wypłatę o kolejny miesiąc na piętnastego listopada.
No.
Także ja też czekam na to, czy, czy tam wypłacą te, te Stellary, czy nie wypłacą. Zobaczymy.
No i jeszcze był Bitstack, też nic z tego tam nie wyszło, oni zaczęli jakoś splitować wartość tych coinów.
Mhm.
Nie wiem, w sumie nad musiałbym zajrzeć i zalogować, jak to wygląda, ale też niby nic ciekawego, nie? Także jedno za drugim.
No dużo, dużo tego naprawdę. Jak ktoś ma czas i, i, i chęci, no to oczywiście może zbierać z tego i faktycznie za rok, dwa, trzy, jak kryptowaluta osiągnie jakiś sukces, to może coś z tego będzie, ale to takie wróżenie z fusów.
Mhm. <laughs> Dokładnie, zazwyczaj małe szanse. Okej, ulubiona, twoja ulubiona giełda krypto oraz portfel i dlaczego?
No raczej tak. No to może od giełdy. Giełda tutaj chyba nie zaskoczy nikogo, jest to giełda Binance. Po pierwsze za to, że do dwóch bitcoinów nie ma żadnej weryfikacji. Kolejna sprawa to mnogość kryptowalut do wyboru. Trzecia sprawa, fajna, fajne wykresy, fajne możliwości rysowania sobie na tym wykresie różnych szlaczków, że tak powiem. Następnie to to, że wprowadzili właśnie dużo tych stablecoinów, teraz jeszcze można wpłacać w ogóle dolary i tak dalej, i tak dalej. Wydaje mi się, że to jest najbardziej stabilna taka giełda i, i posiadająca najwięcej działających funkcjonalności, która się najszybciej rozwija. Potrzebowałem coś od supportu i odpowiedzieli mi bardzo szybko i tak dalej. Także myślę, że Binance to jest taka najlepsza giełda. No szkoda oczywiście, że nie da się tam wpłacać złotówek. Kiedyś korzystałem jeszcze do jakiegoś czasu temu z BitBaya, natomiast po tym jak zmieniają co tydzień operatora płatności, to strach tam wpłacać jakichkolwiek pieniędzy, według mnie przynajmniej.
No ostatnio jest problem. Mhm, niestety.
Tak, no wczoraj czy przedwczoraj ponownie zmienili operatora płatności, więc no troszkę, troszkę kpina, żeby taka duża giełda y, bawiła się w takie rzeczy, nie?
No bo oni z, z Malty na Estonię się przeprowadzili i teraz znowu coś tam zmieniają.
Tak.
Tak, tak, z Malty na Estonię, tutaj im wypowiedzieli ktoś tam umowy, później kolejny operator im wypowiedział umowy, kolejny, kolejny i tak dalej, i tak dalej, więc wiem, że ludzie, na przykład znajomy z pracy próbował przez dwa tygodnie wpłacić tam złotówki i po dwóch tygodniach mu dopiero je zwrócili, a tak to miał dwa tygodnie zamrożone pieniądze i nie mógł kupić bitcoina po te siedem tysięcy dolarów i teraz dopiero będzie mógł po dziewięć kupić.
Mm.
No to, to jest ewidentna strata tego człowieka w tym momencie, nie?
No dokładnie, zgadza się. No nic, a będę musiał też pomyśleć nad zmianą, <laughs> bo do tej pory tylko BitBay.
A co do portfelu... Proszę? No właśnie, na BitBaye też mi się podobało, no bo te wpłaty były szybkie i tak dalej. Natomiast po ostatnich tych ich zmianach no, zrezygnowałem i wpłaciłem ostatnio pieniądze w zwykłym bitomacie i wszystko przebiegło bez problemu szybko, także jak ktoś ma bitomat w pobliżu, to polecam.
Mm. No akurat u nas w mieście jest jeden, ale dobrze i, dobre i to.
Mhm.
<laughs> Y, Czy, no, czy jeden wystarczy.
No, wystarczy, wystarczy jeden, nie? Jak się ma chwilę czasu, można podjechać zawsze.
Czy ja korzystasz z jakiegoś fizycznego portfela?
Ja akurat posiadam Ledgera Nano S, nie X-a, tylko jeszcze S-kę mam i, i tam trzymam większość swojej kryptowalut, bo uważam to za no, drugie co do najbezpieczniejszych portfeli.
Ledger.
Oczywiście Paper Wallet byłby bezpieczniejszy, jednak czasem przelewam te kryptowaluty w większych, mniejszych ilościach, więc jednak ten Ledger gdzieś tam pod ręką cały czas jest i, i z niego korzystam.
Mhm, okej. Um,
Bawiłem się jeszcze, bawiłem się jeszcze Trezorem kiedyś, że tak powiem, natomiast jakoś nie przypadł mi do gustu.
Trezor.
Jakoś tak fizycznie.
Aha. Y, Czyli, y, ale tam jakoś się różni, nie wiem, y, prędkością przesyłu, bo ja się tak, szczerze mówiąc, ja się tak na tym nie znam.
Nie, nie.
Nie.
Trezor jest troszkę taki większy, bardziej kwadratowy i tak dalej.
Aha. Wygląd.
Nie wiem, mniej podręczny mi się wydaje. No jakoś tak, takie głupie przyzwyczajenie chyba. Pewnie jakbym miał najpierw Trezora, to bardziej by mi się Trezor podobał, no ale jakoś tak wyszło, że Ledgera kupiłem pierwszego na promocji kiedyś i, i jest do tej pory.
Pytam, bo ja nie korzystam osobiście, myślałem nad tym, ale tak <laughs> trochę się boję i wolałem zapytać kogoś, kto ma z tym lepsze, jakieś doświadczenie. Mm, Okej. Czy działasz na jakiś...
Nie, powiem, że jeszcze, jeszcze nie miałem problemów nigdy, także,
Nie miałeś. No to super, dobra. E, czy, czy działasz na jakichś innych rynkach, jak, nie wiem, akcje, forex, surowce, futuresy, czy tylko krypto?
także polecam. Jeżeli chodzi o handel, to tylko kryptowaluty. Od tego tak naprawdę zacząłem jakąkolwiek przygodę z giełdą. Jestem na grupie Trading Jam Session na Facebooku i, i czytam te posty związane z, z surowcami, z S and P, z DAX-em i tak dalej, ale to tak raczej czysto informacyjnie, żeby wiedzieć, co się dzieje w globalnej gospodarce, niż, niż żeby tam jakoś handlować na, na tych innych rynkach. Jakoś, jakoś może z wieku po prostu, że jestem za młody na to, żeby jeszcze może nie interesować się, bo interesuję się, natomiast nie miałem okazji wcześniej wejść na takie rynki, ponieważ od razu już były kryptowaluty, kiedy zacząłem się interesować giełdami, no jakoś chyba najmniejsza linia oporu jest, żeby wejść na taki rynek, no bo nie mam brokerów, nie trzeba przez nikogo wchodzić, tylko zakładamy same konto, wpłacamy pieniądze i, i jazda, nie?
To prawda. Mhm. Ym, rozumiem, że tam z rynków lewarowanych z dźwigni nie korzystasz. Czy korzystasz?
E, grywałem na BitMEXie, najwięcej na BitMEXie i gdzieś tam w dłuższej perspektywie czasu jestem na plus, natomiast niewiele, bo zdarzyło mi się również wyzerować tam konto.
BitMEXie. Mhm.
Oczywiście chciwość, zbyt duża dźwignia, gdzieś tam nawet wrzucałem film o tym, jak, jak też wyzerowałem konto, ale to nie były jakieś potężne kwoty, także, e, także nie ma co płakać.
No, niestety.
W dłuższej perspektywie i tak delikatnie na plus, także wszystko ok.
Najważniejsze. No niestety dźwignia to miecz obusieczny. <laughs> E,
No tak, tak, na to trzeba mieć czas. Na to trzeba mieć czas i wyglądało to mniej więcej tak, jak się tu możemy zatrzymać. Jak był czas i miałem chwilę, żeby patrzeć na wykres faktycznie i na tym się skupić, na rynku krypto nie było dużych problemów, żeby zarobić. Natomiast jeżeli gdzieś tam stawiałem pozycję i ta pozycją, tą pozycją zajmowałem się w pracy, powiedzmy gdzieś tam patrzyłem tylko jednym okiem co jakiś czas, no to tu bardzo łatwo zostać wyciętym z rynku i nie zdążyć po prostu zareagować, jeżeli się nie ma ustawionego stop lossa, a jak się korzysta z dźwigni razy, nie wiem, trzydzieści, dwadzieścia, no to ciężko też tego stop lossa czasem mieć, bo tutaj delikatny, chwilowy ruch może nas łatwo z niego wybić i będziemy cały czas tracić.
no generalnie granie w pracy to nie jest <laughs> najlepszy pomysł, bo wiem coś o tym.
No dokładnie.
<laughs> Więc trzeba bardzo z tym uważać. Um, Okej, czy jest teraz jakiś według Ciebie projekt krypto godny uwagi do inwestycji? Czy uważasz, że I C O i tym podobne projekty się skończyły?
Jeżeli chodzi o I C O, to wydaje mi się, że nie będzie już takiego, na, na pewno już takiego boomu nie będzie na te projekty I C O. Mamy teraz te I E O projekty, które są tworzone przez giełdy, mamy S T O, security tokeny, które są bardziej zabezpieczone, są bezpieczniejsze przynajmniej dla e, potencjalnych klientów, bo tam one działają tak naprawdę niektóre jako akcje, więc jesteśmy bardziej zabezpieczeni. No i widzę, że ludzie się nacięli, bardzo mocno się nacięli na I C O, no przecież tam osiemdziesiąt czy dziewięćdziesiąt procent projektów I C O, no to było albo scamy, albo szybko padały i traciło się całą kasę.
Tak.
Także myślę, że I C O skończyło się, może nie całkowicie, ale w większości skończyło się i ludzie zaczną przechodzić właśnie do I E O lub do S T O. Natomiast takich godnych projektów uwagi teraz, szczerze mówiąc, nie śledzę zbytnio potencjalnych jakichś nowych projektów. Trzymam jakieś projekty, które uważam długodystansowo, że, że mają potencjał, natomiast nie są to żadne nowe projekty na rynku wchodzące. Jak ktoś tam ogląda mój kanał, to wie, że trzymam Siacoina, trzymam, trzymam Ethereum, oczywiście Bitcoina, trochę Litecoina i tak dalej.
No plus jeszcze jakichś takich, proszę?
Czyli te główne. Czyli te główne, można powiedzieć. powiedzieć.
Główne plus takie dwa, trzy, dwa, trzy mniejsze, które, które po prostu mają gdzieś stabilne fundamenty i, i myślę, że w najbliższych paru latach mogą, mogą pokazać na rynku.
Mhm.
Natomiast żadnych takich nowinek nie śledzę w tym momencie.
No bo tak, bo już był, był Lisk, była Miota, teraz już tak to też, też chyba potupada trochę.
Tak.
No chyba, że coś się zmieni. <clears throat> Ale na razie się nie zapowiada. Okej, zobaczymy.
Zobaczymy.
Czy możesz pokrótce omówić swoją książkę i dlaczego warto się nią zainteresować? Mała reklama. <laughs>
Tak, mało kryptoreklama. Jeżeli chodzi o książkę, to starałem się ją napisać i wydać dla osób, które zarówno nie mają całkowicie wiedzy o rynku kryptowalut, nie wiedzą o nim nic, nie wiedzą, czym jest Bitcoin chociażby, nie wiedzą, czym jest blockchain, nie wiedzą żadnych podstaw i z tej książki mają się tego dowiedzieć, bo wydaje mi się i po recenzjach, które dostawałem od ludzi, jest ona napisana prostym językiem, ale również zawarłem tam trochę informacji dla osób bardziej zaawansowanych.
Mhm.
Może oczywiście Antoni Antonopoulos nie znajdzie tam niczego ciekawego dla siebie, natomiast taka osoba, która gdzieś tam siedzi i powiedzmy tylko zakupiła sobie bitcoina i Ethereum kiedyś tam zarejestrowała się na jednej giełdzie, nie ma zbyt dużej wiedzy technicznej, tam myślę, że też parę ciekawostek, parę ciekawostek znajdzie, chociażby informacje trochę o smart kontraktach na przykład, czym są te umowy, jakie się pisze, bo troszkę kodu tam programu też jest, jak porządnie analizować fundamentalnie projekty właśnie na długie lata, jakie są konsensusy w różnych projektach, no i tak dalej, i tak dalej. Oprócz tego jakieś tam informacje o tym, jak nie stracić pieniędzy na rynku kryptowalut. Jest około dziesięciu takich dziesięciu punktów, które mówią o tym, jak nie stracić pieniędzy na kryptowalutach, na co uważać, bo to jest dla osoby, która jest dłużej na rynku, wydaje się to takie proste. Nie podawaj nikomu klucza prywatnego, nie wchodź na jakieś głupie strony, na airdropach też uważaj, co tam wpisujesz i tak dalej, i tak dalej.
Mhm.
Natomiast dla wielu osób nowych są to rzeczy, które nie są takie jasne. No ale dla, żeby nie było tak smutno, to w drugą stronę też jest tam kilkanaście sposobów na to, jak można zarabiać na kryptowalutach, mając więcej lub, lub mniej czasu. Także y, każdemu polecam, jeżeli chce się zainteresować. Trochę informacji macie na właśnie mojej stronie internetowej encyklopedia kryptowalut kropka p l.
Mhm.
Tam też możecie kupić y, tą książkę, zarówno i za waluty fiat, i za kryptowaluty, także trzeba adaptować kryptowaluty, więc za, za bitcoiny, litecoiny i inne waluty możecie też ją sobie tam kupić.
Wszystkie te linki podam pod tym filmem oczywiście, do książki również i do twojej strony, więc nie będzie problemu. Jeszcze takie może jedno pytanko, ym, czy jak ym, patrzysz na wykresy, to bardziej analiza techniczna, czy może fundamentalnie ym, ym, wchodzisz w pozycję na podstawie właśnie fundamentów, analizy technicznej, czy jeszcze co innego?
E, tak jak mówię, ostatnio, ostatnio całkowicie nie mam czasu na, na handel.
Mhm.
Widzę, jestem w takiej grupie na Discordzie, gdzie tam znajomi handlują i widzę, że mają ostatnio fajne wyniki. Natomiast ja osobiście z racji dwóch prac w tym momencie nie mam czasu całkowicie na handel. I, i tak jak mówiłem wcześniej, raczej fundamentalnie przeanalizowałem sobie parę projektów, w które zainwestowałem pieniądze i czekam długodystansowo na, na zwrot z tych inwestycji. Staram się, jak są właśnie jakieś większe górki lub dołki, to wejść w, w jakąś transakcję i na przykład sprzedać to, co posiadam po części. Ostatnio tak bawiłem się chyba trzy miesiące temu czy dwa miesiące temu z Sicoinem właśnie. Były tam dosłownie co dwa dni ruchy po pięć satoshi, a przy kwocie dwudziestu pięciu satoshi to już mamy dwadzieścia procent, więc sobie tak sprzedawałem, odkupywałem za dwa dni, sprzedawałem, odkupywałem i, i powiem szczerze, że, że taka zabawa mi się udała.
Mhm.
Natomiast jeżeli chodzi o analizę techniczną, to, to, to nie stosuję, nie znam się na tym zbyt dobrze, także wolę nie używać czegoś, na czym, na czym się nie znam. Jak grałem na BitMEXie, to bardzo mocno korzystałem z wolumenów, bo to było taką kwestią, która tam dość mocno pokazywała, co się dzieje na rynku.
Mhm.
Natomiast jakieś tam Fibonacci, nie Fibonacci, innych tego rzeczy, rzeczy rodzajów nie używam, bo po prostu się na tym nie znam.
Mhm. No tak, czasem wolumen jest kluczowy i, no i czasem wystarczy w zupełności. No i fundamenty, no, no jesteś w sumie pierwszym takim chyba gościem, z którym rozmawiam, który nie korzysta z analizy, a bardziej właśnie patrzy na te informacje poza wykresem, że tak powiem. <laughs>
No tak, no, no powiedzmy na tym się jakoś znam, na, na analizie technicznej się nie znam, więc wolę korzystać z tego, na czym jakiekolwiek mam pojęcie i co mi kiedyś w przeszłości dawało jakieś zyski, kiedy oczywiście, tak jak mówię, miałem, miałem na to czas.
Jasne. Dobra. No to cóż, to wszystkie pytania, jakie przygotowałem. Dziękuję Ci za rozmowę, za poświęcony czas. I tak jak mówiłem, wszystkie linki...
Ja również dziękuję za, za spotkanko.
Dzięki. Wszystkie linki będą w opisie. No to co, miłego dnia, siema, do zobaczenia, ja.
Super, cześć, na razie.